Total Chaos to gra survivalowa, która rzuca cię na odległą, opuszczoną wyspę zwaną Isle of Naar. W odróżnieniu od typowych gier akcji, ta skupia się przede wszystkim na wywołaniu poczucia strachu i bezradności. Główna mechanika gry polega na eksploracji mrocznego, niepokojącego otoczenia i desperackiej walce o przetrwanie w obliczu niewidzialnych koszmarów. Na początku masz praktycznie nic. Musisz przeszukiwać wszystko, co znajdziesz, od prostych narzędzi po kawałki złomu, aby przetrwać. Poszukiwanie zasobów to nieustanna walka, a zebrane rzeczy wykorzystujesz do wytwarzania niezbędnych przedmiotów. Może to oznaczać składanie części, by naprawić zepsutą latarkę, albo zmontowanie prymitywnej broni do obrony. Zarządzanie ekwipunkiem jest kluczowe, miejsce jest ograniczone, więc musisz decydować, co naprawdę warto nosić przy sobie. Walka jest powolna, chaotyczna i celowo trudna. To nie jest gra, w której możesz biegać i strzelać na oślep. Amunicja jest ekstremalnie rzadka, co zmusza cię do unikania starć za wszelką cenę. Gdy już dojdzie do spotkania z wrogiem, konfrontacje są napięte i brutalne. Zdrowie spada błyskawicznie, a przedmioty lecznicze są na wagę złota. Nacisk zawsze kładziony jest na przetrwanie i ucieczkę przed niebezpieczeństwem, a nie na bezpośrednią walkę. W trakcie eksploracji opuszczonej kolonii górniczej na wyspie będziesz rozwiązywać proste zagadki, by otwierać nowe obszary i odkrywać historię tego, co tu się wydarzyło. Ogromną rolę odgrywa samo otoczenie, wszystko jest ciemne i zdewastowane, a gra genialnie wykorzystuje efekty dźwiękowe i świetlne, by budować nieustanne poczucie grozy. Ostatecznym celem jest znalezienie drogi ucieczki z wyspy, ale każdy krok naprzód to przerażający hazard. To gra o wytrzymaniu w koszmarnej sytuacji przy skrajnie ograniczonych środkach. Upewnij się, że używasz naszego narzędzia do porównywania cen, aby znaleźć najlepsze ceny dla tej gry.
When they are dry.